Czarnohora всміхнулася, мов то та стала. Продовбуша Верховина і уся заспівала.
То се робить лише перед Пасхою, у Великий піст. Для людей дарується, люди людям дарують писанки.
Pisanki robi się tuż przed Paską, pod koniec postu. Robi się je dla ludzi, jedni drugim darują te pisanki.
Робиться це дуже багато
Robi się ich bardzo dużo, ale uważnie, bo praca jest bardzo trudna, delikatna.
і дуже важко трохи, бо то є робота трудна, тонка, як мовити. Я тут родилася, тут у цьому селі, це є під Попіваном, село Dzembronia, Жабівський колись район був.
Urodziłam się w tej wsi zwanej Dzembronią, położonej pod górą Pop Iwan.
Ну, та й тут виросла. Тут був мій отець, матка, тут була, всі тут в мене.
To był kiedyś dawny powiat Żabie. Tu wyrosłam, tu żyła moja matka, ojciec.
Жили і тут поховані.
Wszyscy stąd pochodzili i tutaj też są pochowani.
Було колись, що дуже було трудно, бо комуністи не давали взагалі нікому до церкви ходити,
Dawniej było tu bardzo ciężko żyć, bo komuniści nie pozwalali ludziom chodzić do cerkwi. Rozkułaczali ludzi, wysiedlali ich. Wielu stąd poszło na Sybir.
розкуркулювали, виселювали людей.
I byli tacy, którzy już nigdy nie powrócili.
Я, наприклад, за моєї пам'яті то дуже було багато людей переселених у Сибір.
Ale teraz jest już lepiej. Minęło 8 lat od chwili, gdy znów możemy chodzić do cerkwi, bo jak mówią, teraz jest wolna Ukraina.
І такі були, що і не повернулися. А зараз вже не то, вже добре, все. 8 років вже, як у нас дозволено, що ми вже можемо сміло піти і до церкви, сміло все. Вільна, вільна, як то кажуть, вільна Ukraina.
Wy pamiętacie Polskę?
Так, пам'ятаю, мені 7 років було, як Польща раз.
Tak, pamiętam. Miałem 7 lat, gdy była tu Polska, gdy na Polskę napadli.
На Польщу напали. Пам'ятаю добре.
Pamiętam dobrze.
A що?
А?
Jak była Polska tutaj, za Polaków my dobrze żyli, luks.
Що пам'ятаєте?
Nikt nikogo nie zabijał za rąbanie drzewa w lesie, nikt nie straszył Sybirem, nie zamykał w kołchozie.
Була Польща. За Польщу, Польща, життя, ми жили добре.
A jak Ruski przyszli, to wysłali ludzi na Sybir, porobili kołchozy.
Аж ніхто не кивав ні землю, ні ліси, ніхто що. Це все вбивали забрали.
Kto zrobił kołchozy? No kto? Oczywiście ruskie. No i niech ich szlag trafi.
Людей сибірами, колгоспи та всяке.
Kto zrobił kolchos?
А, русські. Комуняки ці шлях би їх трапив.
Jest to taki <clears throat> region, który słynie z tego, że jest to miejsce, w którym zachowały się jakieś archaiczne obrzędy, zwyczaje. No oczywiście teraz czas tutaj się nie zatrzymał. Cywilizacja wkracza, sowietyzacja zrobiła swoje. Ale jednak mimo wszystko, jeśli się zejdzie z głównej drogi, wciąż można odnaleźć jakieś ślady tych dawnych czasów. No, jesteśmy tu już drugi raz, byliśmy poprzednio na Boże Narodzenie. Dzisiaj akurat trafiliśmy na pogrzeb kobiety, u której byliśmy podczas świąt. To dosyć ciekawa postać, ponieważ jest to artystka, jak tu określają mieszkańcy Krzyworówni, był to ich profesor taki wiejski. Kobieta, która płynnie władała trzema językami, między innymi polskim.
Malowała, pisała wiersze.
Znała Stanisława Vincenza jako mała dziewczynka.
Schodziliśmy w dół, z góry. Przed nami była procesja. Niesamowity widok, nieśli trumnę z ciałem i góry, ludzie i to wszystko taka harmonia, przyroda. I naprawdę to było niesamowite. I właśnie to, że nas przyjęli do swojego grona, pomimo tego, że my jesteśmy obcy, i traktowali nas właściwie jak znajomych, mogliśmy w ten sposób się lepiej przyjrzeć, jak to wszystko wygląda i jak naprawdę ludzie bardzo naturalnie podchodzą do śmierci.
Takie rzeczy można spotkać wtedy, kiedy się zejdzie z głównej drogi. Okazuje się, że to nic, że tutaj przy głównej drodze są gdzieniegdzie anteny satelitarne, że część ludzi, mając tego świadomość, że mają coś wartościowego, tworzy <clears throat> cepelię. Natomiast tam wyżej jest inaczej. Wciąż ludzie chodzą do znachorów, wierzą w moc prymówki, czyli zaklęcia, zamówienia, leczą się w ten sposób.
Huculi zawsze jest religijny, chociaż jest дивно troszeczkę inne rzeczy, czasem świętuje się święta religijne i czasem może się poświętować Hucul święto Peruna, coś tam, deszcz pada, bo to jest człowiek, który mieszka z przyrody, on tak świętuje i to, i to, nie no, odstąpi się od religii, bo to jest niemożliwe tego, bo jesteśmy wyświęceni wszyscy ludzie, chrzczeni, ale jest taki czasem w ludzi miejscowych, to takie ciekawe rzeczy. Bo ja jestem Huculem i wiem, co takie święto świętuje, czasem, no tam nie można robić, bo tam może no, pierun trzasnąć coś takiego, no takie sprawy.
Czarnohora усміхнулася, мовини то та стала. Продовбуся Werhowina і уся заспівала. Усі верхи продовбуся, очі наші говорять. Гості жовті збирають, та й довбуся ловить. Утікала з України і молода Олена. Та в присілок Микуличин, що зветься зелено.
Забороняли, дуже совіти забороняли. Не можна було ні в церкву ходити, ні дітей хрестити, ні...
Zabraniali, nie można było chodzić ani do cerkwi, ani chrzcić dzieci, to wszystko było zabronione.
Це все було заборонено.
Kto chciał to zrobić, to musiał czynić to ukradkiem, żeby nikt nie widział tego.
Якщо хотіли, то десь два кратки, щоб ніхто не видів, не чув.
Bo wyrzucali z pracy tych, którzy byli wykształceni, a ci, którzy byli zwykłymi pracownikami, ci pracowali na polu.
Знімали з роботи, вигоняли, вигул давали, таке, хто учений, а хто такий простий працівник, то хто був робив на поле, то це не боїв, бо з поля не вижив.
To oni się nie bali, bo z pola trudno wygonić. Ale ten, kto pracował na jakiejś posadzie, to już nie szedł do cerkwi, bo nie mógł.
А той, що робив, мав таку роботу посадову, то не йшов до церкви, бо не було права.
Nawet dzieci chrzcić nie można było.
We wsi Igrec to jest wieś, gdzie właściwie idzie się 2 godziny przez lasy i jakieś tam górki, pogórki i potoczki. I tam jest kilka chat, znaczy kilka chat, tam jest jakaś, no w każdym razie wieś jest całkowicie zapomniana i tam zupełnie byłam zszokowana, ponieważ dziadek, którego byliśmy właściwie na obiedzie, cały czas mówił o komunie, jak to komuna zniszczyła ich, jak to mówił, że były wybory, że teraz na nowo muszą to wszystko odnawiać. Pytał nas o PGR-y polskie, jak jest z ziemią w Polsce. Był jakby bardzo tym zainteresowany. Mówił o tym, jakie mają problemy też właściwie z obrabianiem swojej ziemi. Na przykład to mówił, że nie może porządnej kosy znaleźć na Ukrainie, <laughs> że za polskich czasów to były dobre austriackie kosy, a teraz nie ma dobrych kos.
Отець розказував, як то було, що за Польщі земля була своя повністю, все було, податки треба було платити, але було вільно.
Ojciec opowiadał, jak tutaj było za Polski. Ziemia była nasza, wszystko było. Podatki trzeba było płacić, ale była wolność. Można było kupić ziemię, sprzedać ją. A teraz co prawda ziemię nam dali, ale sprzedać jej nie można ani kupić.
Можна купити землю, продати мулу можна. Зараз, наприклад, землю дали, але продати її не можна, або купити її теж не можна.
Tego nie pozwalają. Niby oddali, ale...
Це не дозволяється.
Na Smotryczu, pod Pop Iwanem, tam jest moja połonina.
Далі, на Смотричу Чуваном.
Mam jej 24 hektary.
Є своя полонина, є 24 гектари землі.
Teraz nazywają mnie farmerem i tam pracuję. Coś się wykosi, trochę się pasie bydła. Nie posiadam ornej roli, abym mogła ją uprawiać, ale bydło się pasie i z tego bydła można się utrzymać, bo tutaj z czego innego nie można się utrzymać, jak tylko z ziemi.
Ну, рахую, считаю, зараз у даний час рахуюся фермером. Та й помало робиться. Що се викошує, кошиться, коситься одна на сіно коситься, друга худобу пасеться. Ріллі таки нема в мене такого, щоб ораної землі було, щоб можна орати багато. Ну, але худоба пасає, пасається з худоби, виживається. Бо інакшого в нас нема з чого виживати, лише з худоби та й з землі. Є четвер у нас, велика відправа, в четвер перед Пасхою, страсти так називається.
Wielki Czwartek poprzedza Paschę, nazywamy go Strasty. Potem w piątek, który my nazywamy Płaszczenica, bo wynoszą płaszczenicę do cerkwi, ludzie klęczą i modlą się aż do dnia następnego.
Потім у п'ятницю плащаниця так називається. Виносять плащаницю потім вже в церкву люди кликають, моляться, потім вже аж буде завтра, така реліквія, яка ніби то Ісус Христос там лежить.
To jest dla nas relikwia, jak gdyby sam Jezus Chrystus tam leżał. A następnego dnia o 12 godzinie w nocy płaszczenica jest uroczyście wynoszona z cerkwi i rozpoczyna się uroczysta liturgia poświęcenia Paski.
Завтра вже у 12 годині все будуть знімати і будуть виносити вокруг церкви, і буде посвящення, буде велика служба, буде посвящення Пасхи.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Вседержитель світу на хрест знесений, і ридає все творіння, бачачи його нагого розп'ятим на древі, сонце проміння сховало, і зорі погасли, земля із великого страху затряслася, і море відбігло, і каміння розпадається, багато гробів відкрилося, І тіла святих людей повставали.
Tutaj na nasze święta ludzie się ubierają w te, bo jak idzie progres cywilizacji, w każdym terenie się zmienia coś. Ludzie już mają inne koszule, inne buty, inne to, ale w każdej rodzinie u nas, jak u mnie w domu, mamy swoje stroje ludowe, mamy nasze święta, Wielkanoc, Boże Urodzenie, różne święta, my ubieramy się wszystkie w swoje stroje. W stosunku religii zakaz był grzekokatolicki kościołu. Był prosto wyniszczony ksiądze, kościoły byli zamknięte i potem zaczęła się reorganizacja cerkwi, bo ludzie nie chcieli, żeby cerkwie byli zamknięte i przyszli na prawosławie. Praktycznie musieli przejść na prawosławie moskiewskiego patriarchatu, ruskie prawosławie. Kiedy zawsze my byli grzekokatolikami tutaj, prawosławnymi, ukraińskimi prawosławnymi. I to, co pomogło nam schronić swoje kultury, swój język, swoje mentalne powodzenie w rodzinach, to właśnie Kościół. Właśnie ta grekokatolicka cerkiew, która była pod ziemi, ale my chodzili tam do tych cerkwi, do tych księdzów. Oni uczyli nas, jak to się zachować w rodzinie, jak zachować się w szkole, jak się ma zachować człowiek w cerkwi. I to pomagało ludziom tutaj.
Земленька зі сну збудилась,
У траві цвіти
трави цвіти зазеленілась, звірі птиця веселиться, миром Божим світ краситься.
звірі птичка веселиться, світ краситься.
Люди мир дав Бог з небес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Кажеться, Христос воскрес три рази, і ставиться це на стіл. І сідають усі біля столу, перший раз куштують свяченого, а потім вже потрошки <laughs> можна й водки.
Mówi się trzy razy Chrystus woskres. Stawia się wszystko na stół. Wszyscy siadają za stołem i pierwszy raz kosztują święcone. A potem można troszkę napić się wódki, ale nie za dużo, bo na Wielkanoc nie wypada pić.
Ну, не багато. Багато, бо завтрашній день до водки
Nie jest to w zwyczaju.
не є.
Гори наші веселенькі, глибокі потоки, з єгидочок, малиночок вичурають соки.
Не обичай. Можна пити, але так, аби пити у міру.
З єгидочок, малиночок, афини чорниці, напиймося цього соку, файні молодиці. Напиймося цього соку, чим горівочку,
Та зробимо чисто славу отцем домочку. Напиймося цього соку, який солоденький. Подивіться на гуцула, який веселенький.
Właśnie Huculi jest Huculi, to jest Gucul z Bartką i nie ma życia jak na Poloninie, jak się śpiewa. Ale ja myślę tak, co każda nacja, każda etniczna grupa nacji ma robić krok do kroku, za krokiem do przodu. Ja myślę, piękny jest Gucul w stroju guculskim, ale jeszcze piękniejszy, kiedy ten strój jest zawsze uszanowany, poszanowany i żyje w jego krwi, ale jeszcze kiedy on za komputerem i rządzi jakimś biurką, prowadzi gospodarkę, bo kto za nas to będzie robił? Właśnie my tu gospodaramy na swojej ziemi i musimy to sami robić. Progres cywilizacyjny, który rusza cały świat, ruszył i te tereny. Właśnie, ale staramy się tak, swoich dzieci chrzścić do ślubu, ślub brać w cerkwi, ze stosunku religii. Również zachowanie tych wszystkich tradycji, obchodzenie tych święt, również jak gospodarku, budownictwo domu. Ciekawo, nie zmienię architektury tego, bo to jest Guculszczyna, to się musi mówić, a to jest guculski dach, guculski stroj, a to musi być.